Dzień dobry. Wiele mam jeszcze wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie, ale kiedy przyjdzie Duch, to On was wszystkiego nauczy. Niesamowicie fajne zdanie w kontekście chrześcijaństwa, bo co ona nam mówi? Ona nam mówi tyle, że wprawdzie my w Kościele twierdzimy, że w Piśmie Świętym Bóg objawił już wszystko i nic nowego nie dodaje, to jednak to zdanie Jezusa jakby wyjaśnia to twierdzenie Kościoła, że my musimy jeszcze to zrozumieć, że samo odczytanie litery, samo przeczytanie tekstu, który uznajemy za objawiony, nie jest ostateczne. Albo, albo inaczej, jest niewystarczające, że potrzeba czegoś więcej. I to jest zdanie, które według mnie bardzo dowartościowuje naszą wolność, którą mamy jako ludzie, jako chrześcijanie, które mówi, że tak naprawdę chrześcijaństwo to jest coś, co się tworzy cały czas. Coś, co każdy i każda z nas, każdego dnia, w każdej chwili, w kontekście w tym, w którym żyjemy, tak naprawdę powołuje do życia na nowo. I to jest niesamowicie fajna, dobra nowina, że wszyscy mamy prawo i obowiązek do tego, żeby każdego dnia słuchać Bożego Słowa. I to nie chodzi tylko i wyłącznie o czytanie Pisma, chociaż ono jest podstawowe i fundamentalne, ale też mieć odwagę do tego, żeby w swoim sercu, w swoim umyśle, w swojej historii życiowej, w swoich doświadczeniach czytać albo słuchać i pytać się, co Pan Bóg chce mi powiedzieć, albo jeszcze inaczej, w jaki sposób ja Pana Boga w tym wszystkim mogę odnaleźć. I to jest chrześcijaństwo, ono jest żywe, jest prawdziwe, dynamiczne. Nie jest tylko odtwarzaniem starych ksiąg, nie jest tylko uczeniem się regułek na pamięć, ale jest rozumieniem swoim sercem tego, co Bóg mówi do mnie teraz, w tym momencie, w kontekście mojego życia. Z jednej strony jest to fajne, bo to mi pokazuje, że jestem wolny, że mogę tworzyć, że mogę słuchać, być odważnym, a z drugiej strony jest to bardzo trudne i niebezpieczne, bo każe mi wychodzić z mojego świętego spokoju, bo każe mi być odważnym w tym, żeby właśnie się odważyć do tego, żeby słuchać. A to wcale nie jest takie łatwe dla lenia takiego śmierdzącego jak ja. Yy, bardzo często szukam jakiś recept, który ktoś kiedyś zapisał, po to, żeby zastosować i mieć święty spokój. Tymczasem ten fragment z dzisiejszej Ewangelii mi mówi: Kramer, miej uszy otwarte, miej oczy otwarte, miej zmysł otwarty, miej serce otwarte, umysł do tego, żeby Pana Boga poznawać i odczytywać każdego dnia. I może to jest jakieś zadanie na dzisiejszą środę, żebyśmy odważyli się poznawać Pana Boga w tym, co jest kontekstem naszego życia dzisiaj, a nie tylko czytali stare księgi po to, żeby zastosować je do tego, żeby znaleźć jakąś cudowną receptę na to, co się dzisiaj w moim życiu dzieje. To, co jest Pismem Świętym, objawieniem, objawieniem skończonym w Kościele, jest punktem wyjścia do tego, żeby szukać dzisiaj, co Pan Bóg mówi do mnie. To jest dzisiejsza Ewangelia. Ja ją tak rozumiem. Życzę Wam dobrej środy. Szczęść Boże, do widzenia i dobranoc. Trzymajcie się i miejcie odwagę pomimo wszystko szukać tego, co Jezus, co Bóg dzisiaj mówi do Ciebie.